Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj będę mówił o tym, jak mamy uchronić swoje oszczędności, bo chyba nie muszę Państwa przekonywać, że trzeba mieć oszczędności w tych ciężkich czasach. Nim do tego przejdę, jedno prywatne, bardzo prywatne ogłoszenie. Poszukuję usilnie i nerwowo domu, domku, samodzielnego mieszkania na całe wakacje dla mnie, żony i kota. Będę tam odpoczywał, ale i cały czas pracował i dotąd nam się to udawało w Nałęczowie. No tylko, że to już prawie piętnaście lat i trzeba zmienić miejsce. Tam było takie samodzielne mieszkanie przy domu, przy miłych ludziach. Oddzielne wejście do tego mieszkania, oddzielne wyjście do ogrodu, jakby oddzielny ogród, bo otoczony krzakami do Nałęczowa, do Parku Zdrojowego osiemset metrów, do kościoła, dwóch restauracji osiemset metrów, do sklepów tysiąc metrów, dookoła trasy spacerowe, do lasu daleko trzy kilometry i taki sobie, e, kąpieliska żadnego. No więc tutaj dobrze, żeby było kąpielisko, żeby był <laughs> las, żeby też były sklepy, miasteczko w pobliżu i żeby to nie było tysiąc kilometrów od Warszawy, najlepiej województwo mazowieckie. No, przechodzę do, do tematu. Otrzymałem, proszę Państwa, takie pismo z P K O na adres firmy, której wydawnictwa. Pismo z P K O B P i w tym piśmie y, czytam. Dzień dobry, realizując obowiązek wynikający z artykułu trzysta osiemnaście ustawy z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące szesnastego roku o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym, systemie gwarantowania depozytów oraz przymusowej restrukturyzacji, informujemy, że środki pieniężne na Państwa rachunkach nie są objęte systemem gwarantowania. No i to mnie zdziwiło. Tutaj jeszcze są wyróżnione podmioty, które nie są objęte i nie bardzo siebie tutaj znajduję w tych podmiotach. Byłem w banku, więc przy okazji zapytałem kasjerki. Nie wyglądała na dobrze zorientowaną, ale stwierdziła, że tutaj Bankowy Fundusz Gwarancyjny mnie nie wesprze, bo prowadzę działalność gospodarczą.
Zadzwoniłem do znajomego bankowca i on się zdziwił, bo powiedział, że to nie dotyczy osób prowadzących działalność gospodarczą, tylko firm, czyli mających osobowość prawną, a on jest dobrze zorientowany, dawno siedzi w bankowości, ale mnie pocieszył i mówi, no ale przecież i tak P K O, Bankowy Fundusz Gwarancyjny, nie obejmie, bo ten bank jest za duży. Znaczy w ogóle pytanie, kogo on obejmie. No i to, to mnie pocieszyło, że tu nie ma żadnego problemu. Jak padnie bank, to zostanę bez grosza, przynajmniej tego grosza, który mam w tym banku. I no bo fundu- Bankowy Fundusz Gwarancyjny to polega na tym, że banki odprowadzają tam jakieś drobne pieniążki na ten fundusz i one tam leżą i gdyby któryś bank upadł, to klienci tego banku z tego funduszu otrzymają te środki, które mieli w tym banku, który upadł, do wysokości sto tysięcy euro, czyli no ponad czterysta tysięcy złotych. Tylko problem polega na tym, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny pomoże tak dalece, znaczy adekwatnie do swojej wysokości, prawda, że jeżeli, nie wiem ile tam jest, nie, nie sprawdzałem, ale załóżmy, że tam jest sto milionów yy, i splajtuje kilka banków, albo splajtuje taki bank P K O B P i tam ludzie mają pięćset milionów i no to im się zwróci nie po yy, tyle, ile tam oni włożyli na te konta, tylko się im zwróci proporcjonalnie, czyli na przykład ktoś ustali, że po dziesięć procent tego, co mieli, to dostaną, albo po dziesięć tysięcy złotych i jak ktoś ma pięćdziesiąt tysięcy, no to czterdziestoma tysiącami będzie musiał się pożegnać. Tak więc trzymanie w bankach jest ryzykowne. Oczywiście można to tutaj się zabezpieczać, że trzymać pieniądze w kilku bankach, no i mieć karty płatnicze. Tak gdzieś kiedyś, o tym już mówiłem w którymś z programów, przeczytałem i to w jakimś wielkonakładowej, wielkonakładowym czasopiśmie, że system bankowy upadnie w ten sposób i trzeba mieć tego świadomość, że jeżeli dojdzie do ludzi informacja przez media lub jedna pani drugiej pani powiedziała, że jakiś spory bank właśnie upadł, to Klienci tego banku wybiegną, nawet jak to będzie środek nocy, z domu ze swoimi kartami i płatniczymi i zaczną wyciągać pieniądze z bankomatów. Te pieniądze będą pochodziły z innych banków, bo te bankom-, bo bankomaty tego banku już będą zablokowane. Więc te y, będą wyciągać pieniądze z innych banków i nikt tym bankom tych pieniędzy nie odda, a te pieniądze nie są, nie były w tych bankach, tylko w tym upadającym. W związku z tym te inne banki też zaczną upadać i one są jeszcze na dodatek powiązane ze sobą, więc tutaj efekt kostek domina i y, najwięcej zyskają ci ludzie, którzy no, jak najwięcej wypłacą tymi kartami w środku nocy z bankomatów. Wszystko zależy, jakie mają limity na, na tych kartach. Wiemy z przykładu cypryjskiego, że no może być tak, że nagle się okaże, że dziennie dany człowiek, pan X, może wypłacić sto euro, ale w takiej sytuacji sto euro z bankomatu, no to będą kolejki do bankomatu. sto euro z banku, no to będą kolejki do banku, ale wtedy banki będą stosowały, nakażą swoim pracownikom strajk włoski, czyli będą tak powolutku załatwiać sprawę, że wyjdzie dziesięć osób na godzinę albo pięć osób na godzinę i, i trzeba będzie stawać o pierwszej w nocy w kolejce, żeby te czterysta złotych wyciągnąć z banku i następnego dnia to samo i następnego dnia to samo. Może być tak. E, może być tak, że no, galopująca inflacja będzie zżerać wszystko i teraz zauważmy, że yy, tak jak mówią fachowcy, mówiłem o tym, pięćdziesiąt procent przynajmniej tej inflacji to nie bierze się z wojny, z cen ropy i tak dalej, tylko bierze się z tego, że za dużo pieniędzy rzucili na rynek. I sytuacja trochę przypomina czasy komuny, upadającej komuny, kiedy pieniędzy było więcej niż towaru, tylko tam był taki problem, że pieniędzy było więcej niż towaru, a cen nie podwyższano, prawda, bo ceny były regulowane, kontrolowane, ustalane odgórnie, albo podwyższano, ale no tak, żeby się ludzie nie, nie zdenerwowali. No i sytuacja wtedy była taka, że było więcej pieniędzy, mniej towaru. I rozwiązywano to w ten sposób, komuniści rozwiązywali w ten sposób, że dawali lokaty wysoko oprocentowane, półroczne, roczne, dwuletnie, książeczki mieszkaniowe, książeczki samochodowe, prawda? Ktoś wpłacał, już nie pamiętam ile, ale jakąś znaczną sumę wpłacał na książeczkę samochodową i ta książeczka samochodowa brała udział w losowaniach samochodów. Więc to była taka swego rodzaju loteria, ale taka loteria no, <clears throat> lepsza niż totolotek. I dzisiaj jest jakby podobna sytuacja, stąd wiele banków proponuje wysoko oprocentowane lokaty trzymiesięczne albo i dłuższe, na, nawet na osiem procent, niektóre na siedem procent. Podobno w tym roku w P K O B P ma być sześć procent od końca stycznia, od drugiej połowy stycznia. No więc pytanie, czy trzymać pieniądze w banku, no to jest kwestia, ile tych pieniędzy mamy, prawda? Jeżeli mamy ich nie za dużo, to jednak lepiej to, co mówiłem zawsze, złoto, prawda? Złoto można kupić, czy srebro. Złoto, srebro można kupić w bardzo, złoto można kupić w małych odcinkach jednogramowych, sztabki jednogramowe to to jest tam dwieście ileś złotych, srebro jest jeszcze dużo, dużo, dużo tańsze. Ostatnio mnie odwiedził widz z Niemiec, Polak, posiedział u mnie trochę przy kawie, pogadaliśmy. Okazało się, że wierny widz, bo prawie każdy program oglądał, mało że oglądał, to pamięta. Ale on powiedział, że on się zaraził ode mnie akurat tym zainteresowaniem złotem i zaczął śledzić wszystko, co dotyczy złota i w tym się wyspecjalizował, w zbieraniu informacji, w, w, w rozumieniu mechanizmów. No i wszystkich dookoła namawiał, żeby kupowali sobie złoto. Sam dawał złoto w prezencie swoim dzieciom pod choinkę, innych namawiał, żeby dawali w prezencie właśnie sztabki. I on powiedział, i to opieram się na jego słowach, że w Niemczech złoto jest o dziesięć do piętnastu procent tańsze niż w Polsce. On to, no bo jeździ, mieszka w Niemczech, rodzinę ma, dzieci ma w Polsce, no to odwiedza te dzieci, to jest i w Polsce, i w Niemczech. No i się zainteresował dlaczego i dowiedział się, że Po prostu w Polsce obowiązuje londyński kurs złota, a w Niemczech niemiecki. I w Niemczech ten kurs jest po prostu niższy. Znaczy, <laughs> jakby ktoś naprawdę sporo złota chciał kupować, to się opłaca, bardzo się opłaca w Niemczech. Natomiast kursy złota są dziwne. Od dawna to przede wszystkim Rockefellerowie próbowali nimi skutecznie manipulować i te ceny złota skakały. Chodziło o to, żeby zniechęcić ludzi do złota i skakały w sposób sztuczny. To znaczy, między innymi jednym z mechanizmów był taki mechanizm, że są specjalne konta na złoto, prawda? Czyli można pójść do banku, wpłacić pieniądze i założyć konto, na którym nie ma się pieniędzy, tylko na zachodzie, tylko ma się złoto. Tylko że tego złota nam nie pokazują, tego złota nie ma. Po prostu mamy zapis, że jesteśmy właścicielami powiedzmy pół kilograma złota. I gdyby co, to, to z tym złotem byłoby jak w Amber Gold, prawda? Że okazałoby się, że, że go nie ma, ale na papierze jest i manipulowanie tym papierowym złotem powoduje, że te ceny skaczą. Poza tym no, mówi się od dłuższego czasu, bo ja pamiętam, ja podawałem takie informacje w swoim programie, zapisywałem te w swoich programach, zapisywałem te informacje w swoich książkach, że y, różne państwa gromadzą złoto. Polska też gromadziła złoto parę lat temu, to jest ciekawe. Tak jakby się przygotowywała do wojny, ale i Niemcy gromadzili złoto, i Chińczycy gromadzili złoto, a przede wszystkim Rosjanie gromadzili złoto. Także też jakby się przygotowywali do wojny. I no bo druga wojna światowa mogła trwać, Hitler miał możliwości zakupu różnych rzeczy, które były mu potrzebne do wojny, bo miał konta w Szwajcarii i, i na tych kontach było złoto. I miał złoto w ogóle. Znaczy na kontach było złoto, no w, w sejfach było złoto. I w czasie wojny pieniądz może stracić wartość, ktoś może nie zablokować konta, tak jak Rosjanom zablokowano konta, natomiast samolotem można przewieźć sztaby i zapłacić. Prawda? Złoto jest bardzo drogie i, i w sumie Olbrzymie sumy można jednym, olbrzymią sumę można jednym nie, <laughs> niedużym samolotem przewieźć. No i mówi się, że Rosjanie teraz robią zakupy w różnych dziwnych krajach, płacąc sztabami złota. Te kraje te, to złoto sprzedają dalej i stąd ceny złota wciąż są niższe w stosunku do tego, co powinno być. Nie mówiąc o tym, że wiadomo, że w momencie jakiegoś prawdziwego kryzysu, krachu, no to te ceny złota poszybują niesamowicie w górę, także no, złoto ma jedną wadę, prawda? Ktoś nam może je ukraść. Pieniędzy z banku nam nie ukradną, ale z kolei bank <laughs> może splajtować albo sam ten pieniądz nagle z dnia na dzień przestanie mieć jakąkolwiek wartość. No i teraz zauważmy, że te lokaty, które proponują banki, no to wyraźnie, wyraźnie tutaj robią to, tak zresztą pytałem się bankowców, robią to za namową państwa, rządu, banku centralnego. Chodzi o, o to, żeby zdjąć, tak jak za komuny zdejmowali pieniądze z rynku, zakładając te lokaty, książeczki mieszkaniowe, książeczki samochodowe i tak dalej, to teraz próbują jak najwięcej pieniędzy zdjąć z rynku, bo im mniej pieniędzy, bo, bo teraz nie jest tak, że jest więcej pieniędzy niż towarów, tylko problem polega na tym, że to się wyrównuje, prawda? Czyli jeżeli było miliard, no tak już umownie, było miliard złotych i było towarów za milion, miliard złotych, a teraz jest miliard dwieście milionów złotych, no to towarów też jest za miliard dwieście milionów, bo po prostu ceny poszły w górę. I już, prawda, to, to jest in, inny mechanizm, ale jeżeli dużo pieniędzy krąży na rynku, no to ceny rosną, robi się inflacja, a z inflacji może się zrobić mega inflacja, hiperinflacja, a hiperinflacja no, prowadzi do tego, że faktycznie pieniądz nie ma żadnej wartości, tak jak było w okresie międzywojennym, jak była hiperinflacja, że dwa razy dziennie wypłacano pensje i, i, i dawano pracownikom godzinę na zrobienie zakupów, bo jakby dostał pensję i, i, i poczekał parę godzin, to już by nic nie kupił za tą pensję albo połowę tego, co jeszcze dwie godziny wcześniej.
I także dlatego nagle wszyscy namawiają nas do oszczędności, chociaż system bankowy, system finansowy tak funkcjonuje, że banki nie muszą mieć wcale pieniędzy klientów, bo oni po prostu mają prawo ustawowe w całej Europie, Stanach Zjednoczonych i tak dalej, do kreacji pieniądza, do produkcji pieniądza. No i teraz zauważcie Państwo jedną rzecz i tutaj jest to jakby ważny moment, bo z reguły no, mamy mało pieniędzy. No i te nasze oszczędności wielkie nie będą. Coś sobie warto ulokować w złoto, żeby mieć na tą czarną godzinę. Zawsze ludzie mieli na czarną godzinę złoto, tylko z reguły to było w biżuterii, prawda, że jak się zaczynała wojna, to rodzina żyła z biżuterii, którą miała żona, matka, bo ona dostawała na pierwszą komunię, na ślub, na rocznicę ślubu, z okazji imienin i tak dalej, i tak dalej. I miała to pudełko, duże pudełko złotych pierścionków, bransoletek i tak dalej. I później cała rodzina z tego żyła. Więc to trzeba mieć. Natomiast zauważmy, że to już mogliśmy zauważyć. Ja mam taki ulubiony gatunek herbaty, który zawsze trudno było kupić i później było coraz trudniej kupić i w związku z tym, no, że jest długi termin ważności herbaty, to zacząłem tę herbatę gromadzić i, i mam w domu ze trzydzieści czterdzieści opakowań. Duża inwestycja to nie jest, ale majątek, który posiadam w tej herbacie, wzrósł trzykrotnie, prawda? Bo jakbym ją teraz chciał sprzedawać, bym się ustawił gdzieś pod jakimś sklepem i sprzedawał taniej niż w sklepie, no to i tak bym zarobił na tym kilkaset złotych. <laughs> Także warto inwestować w żywność, w herbatę, kawę, sól. Nie doradzam mąkę, bo robale zeżrą, ale można w cukier, można w konserwy, można w konserwy rybne. Zauważyłem, że zdecydowana większość konserw rybnych ma dzisiaj datę ważności dwudziesty piąty, a już się pojawia dwudziesty szósty rok, więc to jest coś, co no jak dzisiaj kupimy, to za dwa lata no, albo <laughs> odsprzedamy, albo zjemy, ale zjemy za dziesięć procent tej ceny, która jest bieżąco na rynku. Więc to jest jakieś gromadzenie kapitału, jakieś oszczędności, jakieś lokowanie na wysoki procent. Tylko no, trzeba pamiętać o tym, żeby to nie były rzeczy, które się zepsują i żeby to nie były rzeczy, których nie zjemy, prawda? Bo nie ma co kupować. Ktoś nakupi, nie wiem, sardynek, a nie nienawidzi sardynek, prawda? Czy nakupi fasolki po bretońsku, która też może mieć trzy czy cztery lata ważności, a nie znosi fasolki po bretońsku, prawda? To trzeba do tego rozsądnie podchodzić, ale na przykład taka sól no, zawsze się przyda, nigdy się nie zepsuje. No, nie można całego majątku umieścić w soli, całego majątku, no, zależy jaki kto ma, kto ma majątek. Ale w każdym razie hmm, trzeba dziś, znaczy zawsze trzeba mieć jakieś oszczędności na czarną godzinę i zawsze ludzie się zabezpieczali, to ciekawe, właśnie przez biżuterię. Czy to był chłop, czy to był mieszczanin, czy to był szlachcic, zawsze te kobiety miały jakąś, jakąś biżuterię, prawda? Teraz kobiety nie mają biżuterii wiele wartej, prawda? Złotej, srebrnej, z reguły nie mają, bo są takie, co mają i brylanty, i, i jakieś inne szlachetne kamienie, i złoto, i platynę, i czerwone złoto, i tak dalej. Tylko no, kiedyś z biżuterią było tak, że ona zawsze miała swoją stałą wartość. Dzisiaj tak nie jest. Dzisiaj w, w takich sytuacjach podbramkowych to się liczy cenę złomu, prawda? Czyli liczy się jak czyste złoto, a nawet mniej niż czyste złoto, no bo to nie są sztabki, prawda? Więc jednak lepiej robić te prezenty żonie w sztabkach, żonie sobie, rodzinie, żeby się zabezpieczyć. No i, i, i warto robić te, lokować pieniądze rozsądnie w żywności. Natomiast inne formy lokowania w, w domach, mieszkaniach, no po pierwsze to są dla bogatych, a po drugie no narasta bańka spekulacyjna, tak jak przed kryzysem dwa tysiące ósmego roku w Stanach Zjednoczonych. Ceny mieszkań idą w górę i jest to, i ceny ziemi idą w górę i jest to bańka, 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 która w pewnym momencie puch, pęknie. I wtedy te ceny spadną, albo będzie tak, że y, nikt tego nie będzie chciał kupić i Formalnie mieszkanie, dom, kawalerka, kawałek ziemi będzie miał wielką wartość, natomiast w praktyce będzie miał zero wartości, ponieważ nikt tego nie będzie chciał kupić. Więc ci, co mają naprawdę duże pieniądze, to mają problem, bo mogą dziś kupić coś za milion, a jutro to będzie warte sto tysięcy. Dziękuję bardzo.